Cześć, witajcie ponownie. Dzisiaj zapraszam Was na porównanie baz pod cienie. Porównam Wam kilka produktów dostępnych dla Was przede wszystkim. Zarówno takich baz kremowych, takich baz raczej tradycyjnych oraz baz płynnych, które są przeznaczone pod pigmenty czy pod cienie sypkie. Ja generalnie odkryłam w ogóle istnienie bazy pod cienie mniej więcej 2,5 roku temu. Wcześniej naprawdę miałam duże problemy z utrzymywaniem się cieni na powiekach, że nie malowałam się wtedy aż tak często i tak... Mój makijaż nie był aż tak skomplikowany, jak jest teraz, jednakże wynikało to przede wszystkim właśnie z tego, że cienie się nie utrzymywały na moich powiekach. Po prostu po godzinie one już, no niestety, zanikały z mojej powieki, rolowały się w załamaniach i to zarówno kremowe, jak i tradycyjne cienie. I dlatego odkrycie takiego produktu jak baza pod cienie to była dla mnie po prostu eureka, to było odkrycie roku i od razu zaczęłam, jak tylko się dowiedziałam o jej istnieniu, to zaczęłam się dowiadywać więcej na ten temat i szukałam bazy, która była dla mnie idealna. Nie było to proste, dlatego że moje powieki są dosyć tłuste, mimo że moja skóra jest sucha i niewiele baz tak naprawdę na nie działa. Ostatnio odkryłam więcej, ale te pierwsze bazy, które próbowałam, to raczej dużo z nich było porażkami. Pierwsza baza, która zadziałała i która była moim ideałem przez, myślę, że przez rok co najmniej, to była baza z firmy Laura Mercier. Już teraz jej nie mam, ona się nazywa iBasis i jest w takim szklanym opakowaniu, takim troszeczkę a la błyszczyk. Przypomina opakowanie błyszczyki z Revlonu Super Lustrous. I to była baza, która dawała powiekom odrobinę koloru. Ona była w odcieniu mojej skóry, ja używałam odcienia Wheat. I ona dzięki temu, że miała jakiś tam kolor, to działała troszeczkę na zasadzie korektora, czyli korygowała różne zaczerwienienia na powiece lub jakieś żyłki i idealnie podbijała kolor cieni, więc ja jej używałam bardzo długo. Kupowałam ją przez internet, bo inaczej no ona jest bardzo droga w Australii. Myślę, że to było powyżej $50, a ja ją kupowałam za chyba 12. I przez długi czas porównywałam właśnie inne bazy do niej. Dopiero niedawno odkryłam też inne bazy. W zasadzie dopiero przy pobycie w Polsce odkryłam, kupiłam kilka innych produktów, które widziałam, że dziewczyny na blogach czy na kanałach YouTube'owych polecały. I już po tym przydługim wstępie zaczynam od baz, tradycyjnych baz takich kremowych. Zacznę od bazy, którą na pewno dobrze znacie, Art Deco. Zużycie jest dosyć duże mojej bazy, bo używam jej bardzo regularnie od mniej więcej no ponad pół roku już, 7 miesięcy, myślę, że będzie 7-8 miesięcy. Już chyba niedługo czuję, że dotknę dna. To jest naprawdę bardzo dobra baza. Ona nie ma koloru, ale ma w sobie lekkie drobinki, czego akurat nie jestem fanką, bo czasami, jeżeli cień matowy, na przykład, który nakładamy na bazę, nie jest wystarczająco napigmentowany, to te drobinki potrafią się jakby przebijać i te cienie nie będą matowe, tylko będą miały właśnie takie przebijające się drobinki. Jednakże jest to baza, która doskonale utrzymuje cień na powiece przede wszystkim, to jest najważniejsze. Podbija ich kolor delikatnie i no, jest bardzo wydajna. Ja naprawdę używam mojej w zasadzie codziennie prawie, czasami częściej niż raz dziennie, kiedy robię makijaże i zużycie jest, myślę, że zużywam no mniej więcej, może nie wiem, 3/4 I jeszcze jest trochę na ściankach. Nie wysycha. Teraz troszeczkę widzę, że się konsystencja zmieniła po tych 7 miesiącach. Już nie jest aż tak kremowa, już ma większą tendencję do tworzenia grudek. Natomiast nie straciła swoich właściwości, cały czas dobrze podbija kolory cieni, dobrze je utrzymuje, więc jestem z niej bardzo zadowolona. Ona chyba kosztuje około 40 zł, więc jest dosyć wysoka cena, ale biorąc pod uwagę jej wydajność i działanie, myślę, że jest to produkt, w który można zainwestować. Bardzo podobna w działaniu jest baza z firmy Kobo. Trochę się już zaczynają ścierać napisy z mojej bazy. Jak widzicie, ona ma już troszeczkę więcej koloru, ma takie lekko różowe, łososiowe zabarwienie. I tutaj, jeżeli chodzi o jej działanie, nie ma w zasadzie żadnych uwag. Naprawdę na moich powiekach sprawdza się równie dobrze jak baza z Art Deco, a jest tańsza, bo ona, jeżeli dobrze pamiętam, kosztowała około 17 może złotych, więc to jest jakaś tylko część tej ceny bazy z Art Deco. Jednakże czego w niej nie cierpię, to jest opakowanie. Żeby zakręcić to opakowanie, to naprawdę jest to dosyć duży wysiłek. Firma Kobo ostatnio napisała na swoim Facebooku, że to jest taki typ zakrętki ala lodówka, czyli trzeba najpierw docisnąć, a potem dopiero zakręcać. Mimo tego ja wielokrotnie po prostu nie mogę jej do końca zakręcić. A jeżeli zakręcę ją w taki sposób, jak firma Kobo nam tutaj poleca, to nie mogę jej potem otworzyć rano i się bardzo denerwuję. Więc opakowanie jest moim zdaniem na nie. I przez to, że opakowanie się nie dokręca, zobaczcie, ona już zaczyna wysychać, a baza z Art Deco była naprawdę w rewelacyjnym stanie. I baza z Kobo mi ostatnio wyleciała z słoiczka cała, więc wiem, ile jeszcze mam przynajmniej. Ale no nie wiem, czy wystarczy mi na długo, czy będę mogła ją zużyć, przez to właśnie, że niestety zasycha. Teraz kilka baz, za którymi nie przepadam. Przede wszystkim baza z Inglota. Zobaczcie, że zużycie jest niewielkie na tej bazy w moim przypadku. Ona ma takie żółtawe zabarwienie, to jest kolor 01. I ja jej nie lubię, bo bardzo mi ją ciężko rozprowadzić na powiece. Ona jest strasznie tępa, strasznie taka gęsta i tworzy do tego takie jakieś grudki, zbiera się w jednym jakimś tam miejscu, gdy na przykład powieka jest przesuszona bardziej. Niestety bardzo mi to nie odpowiada. Do tego, jak ją miałam na powiekach, bardzo było mi trudno rozprowadzać na niej cienie, przez to, że jest taka tępa. Dlatego nie będę jej używać, po tym filmiku pewnie wyląduje w koszu, bo no na pewno jej nie zużyję. Druga baza, do której mam podobne zastrzeżenia, to jest baza z Virtuala. Również niewiele jej użyłam. Ona również jest lekko zabarwiona, ale ten kolor nie pokazuje się za bardzo na powiece. I ona również jest strasznie tępa. To muszę naprawdę rozgrzać palcami, żeby ona w ogóle nabrała takiej kremowej konsystencji. I do tego ciężko jest ją rozprowadzić, żeby ona wyglądała równo, żeby Żeby wyglądała na powiece dobrze i ja na przykład nie mam czasu z rana bawić się w rozgrzewanie bazy pod cienie, dlatego preferuję te bazy z Kobo czy z Inglota, bo one są o wiele łatwiejsze w użyciu i nie muszę się bawić, nie muszę się obawiać, że stworzy mi jakieś grudki, potem tego się cień nierówno przyklei. Również w tym przypadku, dlatego że baza jest dosyć tępa, muszę nakładać na przykład cień bazowy, zanim nałożę cień ten właściwy, który chciałabym nałożyć na powiekę. Więc również jej nie polecam, one są... Ta baza z Inglota była dosyć droga, ja ją kupiłam za 20 zł, ale chyba była wtedy w promocji, nie jestem pewna. Ta jest trochę tańsza, ta kosztuje chyba poniżej 10, ale wydaje mi się, że lepiej dodać troszeczkę więcej i kupić bazę z Kobo. I jeszcze jedna baza, taka już troszeczkę wyższej półki, to jest baza z Urban Decay. Ja ją dostałam razem z paletką Naked. To jest tylko wersja mini na szczęście. Dobrze, że nigdy nie kupiłam bazy tej pełnowymiarowej, bo również mi nie pasuje. Ona ma taki aplikator jak błyszczyk i zaraz wam pokażę jej konsystencję mniej więcej. Ma taką kremową konsystencję. Rozprowadza się bardzo fajnie, dobrze podbija kolory cieni rzeczywiście, utrzymuje je na powiece długo, ale czego w niej nie lubię, to to, że również jest dosyć tępa i chyba jest troszeczkę zbyt klejąca, więc cienie się do niej przyklejają i ciężko mi jest je rozprowadzić, ciężko mi jest je rozcierać na tej bazie, więc gdy jej używałam, to musiałam również rozprowadzić cień bazowy, jakiś taki w neutralnym kolorze, czy w kolorze mojej powieki, a następnie dopiero przechodziłam do cieni tych właściwych, tych kolorowych, które chciałam nałożyć, bo często miałam problem właśnie w załamaniu powieki, żeby cień był dobrze roztarty. Tworzyły się plamy i potem ciężko było mi to rozetrzeć, więc zdecydowanie z baz takich kremowych polecam Wam bazę z Art Deco i z Kobo. Teraz przejdę do baz płynnych i zacznę od znowu ulubieńca, płyn z Inglota Duraline. To nie jest tylko baza pod cienie, to jest płyn, który ma wiele zastosowań, można nim mieszać cienie, żeby na przykład narysować kreskę, można z nim mieszać cienie, żeby na przykład stworzyć kolor na usta, więc to płyn o wielu zastosowaniach. Ja go używam najczęściej właśnie do cieni sypkich jako baza. On ma taką pipetkę i wtedy mogę sobie rozprowadzić jedną kropelkę, wycisnąć do na przykład nakrętki cienia i wymieszać w tej nakrętce cień i potem nakładamy ten cień na powiekę. Tworzy taki naprawdę piękny, metaliczny blask, jest doskonała. Bardzo wydajna, dopiero zużyłam jej tyle, jak widzicie, więc to jest zużycie bardzo niewielkie. Mam ją od mniej więcej, to jest akurat pół roku chyba, bo kupiłam ją we wrześniu. I no jest doskonała moim zdaniem. Nie jest zbyt taka klejąca, zbyt gęsta, ma taką dosyć płynną konsystencję, dobrze się z nią mieszają cienie, także jestem z niej bardzo zadowolona. Baza tego typu jest także w ofercie firmy Kobo. Mamy tutaj troszeczkę więcej produktu, bo tutaj mamy, w tym mamy 9 ml, tutaj mamy 14 ml, więc jest tego troszeczkę więcej.
I również do jej działania nie mam zastrzeżeń, ale niestety znowu opakowanie mi zupełnie nie odpowiada. Nie wiem, co to jest, jakiś problem z firmą Kobo, bo jej opakowania są moim zdaniem niedopracowane. Pokażę Wam, ta pipetka i ten tutaj przycisk nie działają zbyt dobrze i ona po prostu jakby do mnie strzelała z tej... To jest... Ona się rozpryskuje na wszystkie strony przy nakładaniu i często było tak, że zamiast do nakrętki na przykład cienia ta baza wylądowała dookoła wszędzie, a nie tam, gdzie powinna być, więc jej działanie jest dobre, natomiast opakowanie pozostawia wiele do życzenia ponownie, ale również jest to taka konsystencja dosyć płynna, dobrze współgra z cieniami, również tworzy taką metaliczną papkę <laughs> i cienie mają wtedy w końcu takie bardziej właśnie metaliczne, takie połyskujące, bardziej mokre, więc jest bardzo dobra, tylko nie jestem fanką sposobu jej aplikacji, bo ta pipetka po prostu jest bardzo słabej jakości. I ostatnia baza pod brokat czy pod pigmenty sypkie to jest baza z firmy Donegal, nazywa się Glitter Fixing Gel i to jest opakowanie a la błyszczyk, również z takim aplikatorem a la błyszczyk, z taką gąbeczką. I tutaj nie mam do jej działania wielu zastrzeżeń. Przede wszystkim może nie jest to żel, to nie jest konsystencja żelu, to jest taka konsystencja jak bazy z Kobo czy bazy z Inglota. Dobrze współgra z brokatami czy z pigmentami, natomiast nie lubię jej opakowania. Jest moim zdaniem niehigieniczny, bo gdy na przykład nałożę sobie tylko na palec troszeczkę i palcem rozprowadzam na przykład brokat czy pigment, wtedy rzeczywiście może nie rozprowadzam wielu bakterii. Jednakże gdybym chciała nałożyć tą bazę bezpośrednio na powiekę, to często jest tak, że dopiero brokat rozprowadzam na już jakimś tam cieniu, więc wtedy ona zbiera kolor z tego cienia, ona zbiera te cienie, zbiera tworzy się jakiś taki brudna powłoczka tutaj na tym opakowaniu, na tej aplikatorze i wtedy to wszystko rozprowadzam, wraca do opakowania, więc to nie jestem przekonana, już tu widzę, że mam troszeczkę drobinek brokatu w środku w pakowaniu, więc no, nie sięgam po tą bazę tak często, jak sięgałam po bazę z Inglota czy z Kobo, bo jednak nie jestem fanką opakowania. A widzicie też, że nie jest bardzo wydajna, bo używam jej o wiele krócej niż bazy z Kobo czy z Inglota. Mam ją od grudnia mniej więcej, a zużycie wydaje mi się, że jest większe niż baza z Inglota. Tutaj mamy 10 ml, więc myślę, że jest podobne albo większe niż baza z Inglota. Także tutaj w tej kategorii zwycięzcą jest również płyn Duraline. On chyba kosztuje około 27-30 zł, tak mi się wydaje. Baza z Kobo, tak, jest tańszym odpowiednikiem. Jeżeli macie ochotę bawić się z opakowaniem, jeżeli nie przeszkadza Wam to, że jest to trudniejsza aplikacja, to również jest to dobry produkt.
Także dziękuję Wam za uwagę. To jest wszystko, o czym chciałam Wam dzisiaj powiedzieć. Zapraszam Was na kolejne filmiki. Dzisiaj miałam dla Was nagrać w ogóle makijaż, ale niestety na moich powiekach znowu się tworzy jakieś... No znowu mam problemy z egzemą, mam grudki i mogę tylko nakładać cienie kremowe na powiekę niestety, więc mam nadzieję, że za tydzień pojawi się makijaż, bo mam pomysł, mam wenę, a jak już mam, to nie mogę, także czekajcie cierpliwie, makijaże będą. Nie zmieniłam koncepcji kanału. Także żegnam się na dziś i dziękuję Wam za uwagę. Do zobaczenia.